Witam Was serdecznie, moi drodzy, Arek od Drukarek z tej strony. Przy piątku zabierzemy się za LASERJET 1015 i wymianę elektromagnesu, który odpowiada za otwarcie i pobieranie kartki. Jeżeli jest zwalony, bierze i szarpie tych kartek bardzo dużo. Tak myślę, że to będzie to. Ale jak to w mojej branży, czasami musicie sprawdzić wszystko i gówno z tego jest. <laughs> Bynajmniej wczoraj przykładowo to urządzenie. Pół dnia roboty i niewiele z tego jest, ale właściciel urządzenia bardzo poczciwy człowiek i chcę mu postawić na nogi tego wielkiego brodera. Zresztą naprawiłem tą usterkę, która była mechaniczna, natomiast jeżeli chodzi o jakość wydruku, niestety nie udaje się to do teraz. Dobra, słuchajcie, ja tu gadu gadu, a gąsiorek stygnie. To jest drukarka bardzo, bardzo fajna, wiekowa, ale nadal używana latami. Zobaczcie, ona jeszcze ma LPT. Ja pierdolę. USB, wiadomo. Tanio eksploatowana i toner za parę groszy, który drukuje tysiące kartek, nie jest najwolniejsza, co jest domeną tego urządzenia i tak już na moim kanale przerobiona, że chyba każdy by sobie z nią poradził. Jeszcze w obiegu, jeszcze części dostępne i jeszcze będzie długo, długo. Ten elektromagnesik, który powoduje otwarcie i zabranie kartki w tym przypadku, jest tu. Co w nim się uszkadza? Ja chyba kiedyś kminiłem. Należałoby go dobrze wyczyścić. Czy to ta gąbka, która siada? Widziałem też w niektórych przypadkach, że ta gąbka siada, chociaż jest to solenoid, ma prawo się uszkodzić. Więc sami widzicie, że ściągnięcie klapki i dostanie się, tu jest akurat banalnie łatwe. W Samsungach jest to bardziej skomplikowane i w niektórych drukarkach. Sam nabędziecie taki solenoid bez najmniejszego problemu, tylko musicie uważać, żeby dobrze go dobrać. To jest właśnie to. O, i co tu się dzieje? Tutaj jest akurat w tym przypadku ta gąbka, ona przykleja kowadełko. Nie? To nawet czuć, że łapie i puszcza, łapie i puszcza. Jeżeli złapie, nie puści w odpowiednim momencie, to kilkukrotnie się rolka przekręci. Myślę, że można by było jakoś to doraźnie naprawiać, czyli wymyć to wszystko i coś podkleić. Chociaż ja już kiedyś próbowałem, powiem Wam szczerze, i grubość tego właśnie elementu, który prawdopodobnie służy, aby to nie klikało tak mocno, no ciężko mi powiedzieć, tak mi się wydaje, aby było ciszsza praca, no jest dość istotna, bo podebrałem taśmę, folię, przepraszam, taśmę dwustronną i to nie działało tak jak chciałem. Otwierało się kiepsko, a to widzicie, ta gąbeczka jest właśnie taka.
Nie ma tego klik, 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 a tutaj ona się rozpuściła z tym klejem i zostawia, nie? O. I taki jest właśnie to objaw, że ona cały czas otworzy i kręci się, kręci, a powinno raz zrobić jeden cykl, zablokować i to wszystko, chyba że jest powtórna próba poboru papieru, no to jeszcze raz dostaje sygnał, żeby się otwarło. Tak to wygląda i tego typu to są usterki w nich. Natomiast myślę, że jakbyśmy to poprawili i dobrali coś jak tutaj, to by działało też doskonale. Ja jeszcze wykonam konserwację tej drukarki. Na kanale już pokazywałem różne tematy i cuda na kiju, które wykonuję z tymi urządzeniami, ja włącznie z fuzerami, co jest bardziej taką naprawą bardziej skomplikowaną. Może nie jest jakiś to <clears throat> temat, który nie wiadomo ile czasu pochłonie. Wszystko zależy dla kogo, nie? Dla jednego będzie wymiana sprzęgła w aucie pikusiem, a drugim będzie wyzwaniem niesamowitym. No, także to wszystko zależy od waszych umiejętności. Natomiast popsuć nie powinniście zbyt dużo. Co prawda, jak już grzebiecie, to że wolę jak grzebiecie w drukarkach swoich laserowych, chociaż nie zawsze, niż w atramentach, bo później mam bardzo dużo pracy i nie zawsze mogę wam postawić te urządzenie na nogi. Co jest? A, odeszło mi. Dobra, teraz pójdzie. Bo w atramentach jak grzebiecie, to czasami nie ma co już z nimi robić. Za dużo usterek. I kosztowna jest naprawa. Dobra. Ja na razie tego boku nie będę zakładał. Zobaczymy, jak to mi wyszło. A streśćmy się, bo nie wiem, ile GoPro bateria wytrzyma. Papier. Zobaczcie, taki jest efekt. Tu było pęknięty cały ten koszyk, ale efekt jest jak na razie opłakany. <laughs> Co lepsze, klient mówił, że przed usterka była, że niebieski nie szedł. Niebieski idzie, ale reszta się rozjechała, bo bardzo długo stała. Ta drukarka gdzieś w szafie. Chyba około 2 lat nawet, słuchajcie. Dobra, kliknijmy sobie tutaj. Powinno zabrać kartkę. Raz, a nie klik, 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 klik. Nie zabiera wcale, ale to rolki są do konserwowania. Cudnie. Tutaj będzie trzeba jeszcze tak. Tak jak wspomniałem wcześniej, konserwację tej drukarki zrobić. Ja poszukam sobie, bo na 99% będę posiadał nową rolkę poboru papieru. Ona musi się tylko raz otworzyć. Nie może klikać za każdym razem, tak jak ta klikała, że brała jedną, drugą, trzecią, czasami zablokowało w środku wyjście. No takie to są objawy właśnie uszkodzenia tego elektromagnesu. Jeszcze raz sobie zrobię.
Pomogę ewentualnie wejść tej kartce, ale żeby wywołać tylko jeden ruch. No i tylko musi być jedno otwarcie. Charakterystyczne dla tej usterki jest to, że słyszycie kilkukrotnie kręcenie się rolek. Drukuję doskonale, zajmę się konserwacją, ale tą prostą naprawę macie opanowaną, więc zrobicie to sami. Dziękuję za atencję, poza tym, że musicie części zakupić i to wymienić i oczywiście trafić na dobry ten element. No i przy okazji zrobić konserwację tej drukarki. Miłego weekendu Wam życzę, bo dzisiaj jest piątek. Printworld Sklep to była reklama i pamiętajcie, komentarz, łapka do góry, wherever, cokolwiek sobie życzycie. I miejcie wspaniały weekend, bo jest weekend. Dzięki, cześć.